Są te smugi z światła, jakbym tam wsadził. O, wow! Ale jazda. Wyświetlają się te kolce? Boję się iść. Nie, nie ma ich chyba. Kurczę, tutaj są. To też spróbuję wsadzić po prostu to w te światło. O, mogę przejść? Chyba tak, dobra, super. I teraz czekajcie, bo te kolce tutaj jeszcze wyjeżdżają. Czy nie? Tak, wyjeżdżają. I znowu tam muszę chyba wepchać to w światło. O, super. Ała, i mnie zabiło, nie wiem czemu. Czekajcie, dwa razy w lewą chyba wiązkę wkładałem, a ostatnią to chyba w prawą trzeba wrzucić drewienko. Tak więc powtórzmy to. Najpierw waliłem w lewo, jak dobrze pamiętam. Ała, źle pamiętam. Najpierw było w prawo. O, dobra. I teraz jest chyba na tej dobrej pozycji. Tak, bo na górze się pojawiają te symbole w ogóle. I teraz będzie w lewo. Okej, bomba. I teraz tutaj w prawo. Otworzy się? Tak, otworzy się. Cudownie. No, weź to, Edward. Dziękuję. No i lecimy. Ale nie, fajna zagadka była, naprawdę sympatyczna. O, tutaj widzę, jest następny obrazek. Aha, no super po prostu. Bomba. Jezu. Hu, na szczęście nas to nie walło. No to jest ta smuga po lewej. A, widzicie, mogę to zatrzymywać. No to dobra, to zatrzymiemy sobie. I lecimy. No to prosta sprawa. Okej. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. To znowu będzie? Dokładnie. Zatrzymiemy i lecimy. Zatrzymiemy. Właściwie w te drewienko powinno bym to piznąć i tak by wyleciał, no ale dobra. Gra komputerowa, okej. No i lecimy. I tutaj jest chyba koniec, z tego co widzę. Dokładnie. Hej ho. Może ja to wrzucę? I teraz tak, widok z oczu bym chciał. Aha, no tak, wyrzuciłeś to inteligentnie, tak żebym nie mógł przejść. Eee, hops. Znowu w dół. O Boże, już myślałem, że wyleci stąd.
Aha, a jak przez to mam przejść? Może tym patykiem? Nie, nie da rady. Ach, to czekajcie, mam benzynę, żeby to podpalić. No coś mam w sumie. To spróbujemy. I teraz tak, na S się chyba ją rozlewał. No tak, bierze mi deski. <sighs> To sterowanie. Ale mam amunicję zapalającą. E, to nie muszę nawet tego łączyć. Jakbym zrobił tak? No idealnie. Jakie to proste było. <laughs> No i lecimy. Co tym razem? Kurczę, komnata wydaje się całkiem fajna. I tam, i tam musimy się chyba dostać do góry. Dobra. Aha, i to, to jest też z drewna. No to super. To zaraz spróbujemy to podpalić, ale najpierw wskoczymy sobie na to. Nie, nie da się na to wskoczyć. Czyli na pewniaka jestem pewien, że trzeba to podpalić. Pyk. I co teraz? No teraz będzie na pewno jakaś szybka akcja, jakaś czasówka znowu. Tak to wygląda. Pewnie ściany będą chciały nas zmierzyć albo coś. Hmm, zaraz zobaczymy. W tą smugę jakbym wszedł? Nic się nie dzieje. Dobra, i to teraz spadło. I co? Jezu, kurczę, to poleciało do góry. No to jesteśmy w dupie. To jesteśmy naprawdę w dupie. Ja tam miałem zawczasu stanąć po prostu. I dałoby radę. A te ściany faktycznie nas chyba zmierzą. Tak. No to naprawdę jest super. Bomba. Teraz tam nie wskoczę. Spieprzyłem po całości. Ja nie wiedziałem, o co chodzi tak naprawdę. Czy teraz po prostu podpalę to gówno i od razu wskoczymy tam, na tą zapadkę. No damy się już zmierzyć, bo naprawdę całość jest spieprzona, nic z tym nie zrobię. Szk. I pozamiatane. No dobra, weźmiemy broń. Amunicję zapalającą i lecimy od razu tutaj. No. No i prosta zagadka. Tylko trzeba było wiedzieć po prostu, co się dzieje. A, tak, kolejna lina, bomba. Schodzimy. Teraz na tą po prawej się przerzucić. Aha, i znowu mamy jakiś pokój, jakieś pomieszczenie. Kurczę, tutaj też będzie hardcore z tego, co widzę. A ten chórek, kurczę, fajnie gra. Naprawdę, podoba mi się ta ścieżka dźwiękowa. Szkoda, że gra jest taka gówniana. A z tym samym soundtrackiem coś innego wyszedłby może majstersztyk swoisty. Aha, i widzicie, tu jest ciemno. Jakbym podpalił to, O, idealnie. To teraz widzę, gdzie mam iść, a to jest chyba jakiś labirynt w ogóle. O cholera, no oświetlaj to przed sobą. Nie wiem, tutaj? Tutaj chyba nie. Kurwa. W prawo. Teraz w lewo. Nie wiem, czy dobrze idę, pewnie nie. Kurwa, i spadłem. Mam takie wrażenie, że w ogóle sufit próbuje nas zmiażdżyć. On się obniżał, prawda? Że trzeba się tutaj śpieszyć. Aha, w ogóle na suficie też mamy ten, mapę taką rozrysowaną, jak mamy iść. To jest chyba lustrzane odbicie tego, co jest na dole. Inaczej by nas nie, zmierzy, nie zmierzyło, tak? Dobra, to idziemy spokojnie w prawo. Teraz tu. W lewo da się? Da się, idealnie. A w ogóle... O, patrzcie. Mogę zatrzymać ten sufit, żeby nie leciał na nas. Bomba. No, zatrzymamy go na moment. I teraz gdzie? Tutaj. W prawo spróbuję. I przed siebie, przed siebie, przed siebie, przed siebie, przed siebie. W lewo. Kurczę, sufit już jest nisko. O, lecimy. O, udało się chyba. No, no to super sprawa. Ach, cholera, jeszcze się poturbowałem o ten ogień. To przebiegniemy się z tą dechą. Albo i bez niej. No, Edward ją po prostu sam z siebie wyrzucił. Te, te pochodnie znowu się same zapalają. To jest też fajny patent, że te pochodnie tak kurczę przeskakuje ten ogień wraz z nami. Aha, i co teraz? Kurczę, jak ten chórek mi się podoba, ta ścieżka dźwiękowa teraz. Na sam koniec gry po prostu dorzucili takie utwory. To są jakieś symbole na tych głazach. W ogóle one też ociekają krwią. Bomba. Kolejna chyba zagadka jakaś. Weźmiemy sobie jedną pochodnię. I właściwie spróbujmy to podpalić, zobaczmy, co się stanie. Mam nadzieję, że nic nas tutaj nie zgniecie. Tam jest jeszcze jakaś jaskinia, zaraz tam wejdziemy, tylko chcę zobaczyć, co się stanie, jak to się przepali. Aha. A widzicie, i było coś tutaj takiego. Na tym chyba można coś wyważyć, z tego co widzę. Bomba. Super. Teraz wbiegniemy tutaj, może tutaj są jakieś drzwi do wywalenia. A, chyba nie, chyba tak to nie działa. Dobra, to postawimy to na razie. Idę po pochodnie.
Teraz przejdziemy się może w tamtą stronę. W tej sali nic chyba za bardzo też nie było. A coś będzie z tą jaskinią na bank. O, cutscenka.
Gdzie płomień się zgina, tam ścieżka rozwija.
Głębokie. Dobra. Płomień się zwija, tak? Tu się jakaś... Patrzcie. Coś się z tą pochodnią dzieje. No tak, no i to, to będzie na bank coś tutaj. Powiecie, że nie. A mamy jeszcze coś takiego, żeby wyważać tym, bo nawet ikonka na to wskazywała, jak to podnosimy. To podejrzewam, że coś tutaj do wyważenia będzie. Wiecie, po prostu jak ogień ten, ten faktycznie się zgina, to są tutaj podmuchy wiatru, tak? Czyli będą jakieś delikatne skały albo... O, bomba. Dokładnie o to chodziło. Jezu, a co to jest? O, fuck.
Witaj, nosicielu. Nazywam się Hermes Trismegistos i jestem twoim kluczem.
Kurwa, co to jest? Zajebisty klucz, naprawdę. I co, i on tutaj tak długo siedział, aż Edward nie przyszedł. Ja nie mogę, jaki typ.
Zjednoczony. Nareszcie. A więc klejnot wreszcie znalazł godnego nosiciela.
Przepraszam? O czym ty do diabła mówisz?
Jestem nosicielem, tak jak ty. Podzieliłem kamień na dwoje, gdy zrozumiałem, że nas oszukał. Uszkodziłem go dla naszego dobra i zamknąłem się tutaj, aby czuwać nad swym brzemieniem.
Mhm.
Przebywam w tym pokoju od wieków. W tym czasie druga połowa klejnotu przechodziła z zabijając i demoralizując ludzi.
Ale stary, od wieków to byś się przekręcił.
Aż wreszcie znalazła ciebie. Jesteś ostatnim prawdziwym nosicielem.
Kurwa, nosicielem jak to brzmi.
Twoja decyzja odmieni ten świat.
Mhm.
Tak, zobaczymy. Sądzę, że nadszedł czas, aby zapoznać się z cudem współczesnego świata, automobilem. Chodź za mną.
No, chyba będziemy gdzieś jechać samochodem, tak? Coś mówił Edward o automobilu i się nabijał z niego. No, też słaby był taki bełkot. Właściwie kurczę, jak on wygląda. Cały z krwi jakiś taki rozwalony. A! Te oczy też ma takie, kurcze, ja nie mogę. Jak, jak, jak jakiś potwór z Silent Hilla czy Resident Evil. Masakra.
W końcu znowu widzę świat.
Jak go widzisz, jak masz oczy zszyte?
Lepiej się śpiesz. Może długo nie przetrwać.
Edward, udało się, zbudowałam zamek.
W końcu dobre wieści.
Jest tylko jeden mały problem.
A czy powinno mnie to dziwić?
Jak tylko ukończyłam zamek, zaczęło się jakieś odliczanie. Notatki Theo twierdzą, że nie da się go zatrzymać. Musisz przynieść klucz z powrotem, zanim skończy się czas.
Albo...
Notatki mówią, wszystkie drzwi zostaną zamknięte. Będziemy mieli przerypane.
Świetnie, dzięki, Sara. Naprawdę wiesz, jak zmotywować faceta.
Nie ma za co. Wciąż pracuję nad tekstem przepowiedni. Dam ci znać, jak coś znajdę. Tymczasem śpiesz się.
Piasek wysypuje się z klepsydry.
Wiem, potrzebny nam samochód, aby przetransportować twój wrażliwy tyłek do muzeum.
Okej, mamy na to minutę. Bomba. Cel mamy gdzieś po prawej w ogóle. No to po co nam ten samochód? Ja tam dobiegnę w przeciągu tej minuty. Chyba że o to chodzi, że tutaj jest samochód zaznaczony. Tak, tak, chyba, chyba o to jednak chodzi. Kurczę, no, a to ja nie wiem, czy ja się wyrobię, naprawdę. Kurde, ale dojebali. trzydzieści sekund, tak, i pewnie muszę jeszcze po niego wrócić, żeby było śmieszniej. No, zapal, żeż go. A nie, on tu z nami siedzi. Bomba.
Wiadomość, Edwardzie.
Czekaj. Hej, potrzymaj to dla mnie.
Co to za dziwny artefakt?
Artefakt, Boże.
Co to, Edward?
Wewnątrz jest dusza.
Sara to Hermes. On jest kluczem. Nie pytaj dlaczego.
Co ty powiesz? Tak czy siak, Edwardzie, wszystko rozpoczyna się i kończy teraz.
No dobra, ale czas mi leci.
Masz tylko kilka minut. Z tego, co wyczytałam, musisz się tu dostać, albo miliony ludzi pożałują.
Przestańcie gadać, bo czas mi leci. Noż kurwa mać, ja nie mogę przerwać tego filmiku.
A teraz ruszaj.
No i tak, no i bomba. I mam czterdzieści sekund, bo musieli sobie porozmawiać w samochodzie w ogóle o telefonie, o artefakcie. I jak przeciągają, nie mogli tego, nie wiem, nawiązać tej dyskusji podczas jazdy. No i w dwadzieścia pięć sekund na pewno się nie wyrobię.
Edwardzie, żelazna spirala w okrągłym pokoju. Zaczęła się obracać. Na górze spirali znajduje się kula. Świeci coraz jaśniej.
Ja pierdolę. Nie dojadę na czas. Zresztą ten licznik też jest taki zeschizowany i to totalnie. Raz jest czterdzieści sekund na nim, raz pięćdziesiąt. Raz dorzucają mi dwadzieścia sekund. To ja nie wiem, ile mam w końcu tego czasu.
Kula jest rozżarzona i zaczęła się toczyć w dół spirali. Spróbuję ją chwycić.
I teraz minuta została.
Wierz mi, to na nic. Sam zbudowałem ten.
Widzicie, kurczę, ten licznik jest straszny.
Jak to powstrzymać? Hej! Cholera!
Kurwa, i jeszcze drogi tutaj nie ma, no. Ja wiem, że dużo przeklinam w tym materiale, ale to jest coś strasznego, no naprawdę. No skipcili trochę tą grę. A tak, super, a stąd pewnie nie wyjadę. No tak, i jeb prosto w drzewo. Mostek jakiś, w ogóle, kurde, zablokujemy się chyba. Nie, dobra, jest, jest okej. Jaka trasa zjebana. Ah.
Kula dotarła na sam dół. Zapalił się pierwszy symbol na szczycie spirali. Symboli jest pięć, zostały cztery, cholera! Właśnie zaczęła się toczyć kolejna kula.
Tak, tylko że ja nie mam jak tego objechać tutaj chyba. A i miałem go dowieźć do muzeum, a... Czekajcie, widok z tego z kokpitu w ogóle i jedziemy. Wyminąć jakoś te drzewa, w lewo, w prawo, bomba. I gdzie teraz? Kurde, no nie objadę tego. Jezu, co tu się dzieje? Wow. Dobra, teraz tędy. Czasu mam naprawdę mało.
Cholera!
I teraz by się przydało tak dodatkowe sekundy.
Druga kula dotarła na dół.
No i są dodatkowe sekundy.
Zapalił się drugi symbol. Widzę trzecią kulę, Edwardzie! Ten gość wie wszystko, musimy to powstrzymać!
Ale co on wie? O, o co tu chodzi?
Tylko ja potrafię. Jestem kluczem.
No i wiem, że jesteś kluczem, zamknij się. Eee, tak, tu była jakaś rampa, ale oczywiście z niej nie skorzystałem, musiałem z niej zjechać.
Trzecia kula zakończyła cykl!
Ja pierdolę, co tu się dzieje? Jaka trzecia kula? W ogóle o co tu chodzi? Dobra. Zaraz mi się auto jeszcze rozwali. No dobra, objadę to jakoś. Tak, powinienem to objechać. Czekajcie, tą stroną, da radę? No pewnie. Bez problemu. Teraz tak, tutaj.
Zaświeci czwarty symbol. Pozostał tylko jeden, mam nadzieję, że ci się uda!
No też mam taką nadzieję, minuta to może dam radę.
Będziemy żyć, jeżeli na to zasługujemy.
Ty, ty zasługujesz jedynie na kopniaka w jaja! O Boże!
Okej.
Uwaga, kolejna kula! Już prawie koniec!
Okay. Sara, musisz być tak wkurzająca na, na sam koniec? Ja rozumiem, że emocje i tak dalej, ale... Wow. No i wskoczyłem nie w tą stronę, noż kurwa jego noga. Dobra, to może jakoś to jeszcze zdążę objechać. Mm, hmm, hmm, hmm. Dam radę? No tędy na przykład. No proszę, wjedź tam. Guzik. No i jest po ptokach. Wow. Nie, nie wiem, co teraz zrobiłem tak naprawdę. Aha, zablokowałem samochód. No tak, czyli nie wjedziemy tam. Mój błąd, to naprawdę źle wybiłem się z rampy, a teraz jeszcze zabugowałem tą grę i jest super. Bomba. Naprawdę bomba. Ciul, jeszcze spadłem.
Świat się nie zmienił. Wciąż czuję szaleństwo.
Dobra, to ja jestem za tym, żeby zapisać grę. Zapisać grę najpierw, a teraz ją jeszcze załadować. Wrócę do was w momencie, gdy będę już obok tej ostatniej rampy. Tak więc cześć i do usłyszenia. Jesteśmy blisko tego momentu, w którym nie udało mi się przeskoczyć, dokładnie tak. To jest ten moment. Tak więc jedziemy dalej i chyba teraz się udało.
Umrę tutaj sama? Gdzie jesteś, Edwardzie? Czy świat się skończy w ten sposób?
Tak, świat się skończy w ten sposób.
Hej, co?
Gdzie ja jestem w ogóle? Dobrze przyjechałem w ogóle w te miejsce, w które miałem? O co tu chodzi?
Interesujące zdolności nosicie.
Ta. Mam nadzieję, że podobała ci się przejażdżka. Następnym razem ty prowadzisz. Chodźmy do pokoju.
Do jakiego pokoju? Gdzie jest ten pokój? Radar mi się w ogóle też gdzieś schował. Tam wyżej trzeba się dostać, czy gdzieś tutaj niżej? O co kaman? Tu coś jest, tak? To może tędy. Nie, gówno. Otwórzmy najpierw i tak szafkę, weźmiemy sobie jakąś amunicję czy coś.
No jako klucz to on chyba powinien mnie prowadzić, tak? A nie ja go. Czekajcie, nie ma jakiegoś wózku widło, wózka widłowego albo coś, bo tutaj te palety fajnie by było też podrzucić. Wtedy bym po prostu stąd przeskoczył. No tak to wygląda, że musimy się chyba tam jednak dostać. No nie, no nie dam rady. Wózek widłowy. Albo nie wiem co. No kurczę, no przecież nic tutaj nie zrobię. Naprawdę. Lipa jak byk. No i po mnie i zabiło mnie. Czyli była czasówka, której po prostu nie widziałem. Gdzie jest mój samochód? Okej. Dalej nie widzę czasu. I nie mam zielonego pojęcia, co należy tutaj zrobić z tym gamoniem. A tutaj ktoś teraz siedzi, tak? Nie. Wydawało mi się. Jakieś ruły są. Dobra. Teraz tak, tutaj jest coś ciekawego? Nie ma nic. Już myślałem, że użyję po prostu czegoś tu i pozwoli nam to się dostać dalej. Ale niestety. Jakieś lampy. Nie no, autentycznie nie wiem, co tutaj należy zrobić. To? Też nie. Chyba że zamknę oczy. Jak przymknę oczy, co ja znajdę? Kurczę, no. Szybciej, szybciej, szybciej. No nie ma tu nic. A tu jakby strzelić, też tam się nie, nie, nie dobijemy, nie wskoczymy. No i po mnie. Dobra, słuchajcie, ja wrócę do was, gdy już wykminię po prostu, co należy tutaj zrobić, ok? Do usłyszenia, hej. Okej, siemano. E, wiem już, co należy zrobić. E, przy okazji pojawił mi się licznik e, odmierzający czas. E, wcześniej po prostu coś się znowu zbugowało. Ta gra buguje się non-stop i nie był on pokazany. Nie wiedziałem, ile czasu mi zostało. Słuchajcie, jestem naprawdę debilem. Dlaczego? Zobaczycie za moment. Naprawdę. Trzeba biec tak, jak biegłem, w tą stronę. Tutaj zawrócić, bo nie dostaniemy się wyżej do a, tamtego pomieszczenia kontrolnego. I tu jest, widzicie, dziewięć cztery trzy. Ja, ja, jakaś po prostu ta, ta tablica czy coś. W szafie mamy amunicję, a w ekwipunku, w inwentarzu mamy oczywiście pistolet, tak? Należy strzelić w to gówno. Pięknie. I odpala się ostatnia scenka.
Oto człowiek, który przeszedł ścieżkę światła. Spacerek był przyjemny? Naprawdę zaczynasz mnie wkurzać, Crowley!
Puść mnie, draniu!
Co? Niedobrze.
Okej, chyba mi się nie udało. <laughs> Dobra. Chciałem mu strzelić w głowę, rozumiecie. Pod wpływem ten, ten chwili wpadłem na genialny <laughs> taki pomysł. Nieważne. Strzelimy jeszcze raz w kłódkę. I poczekamy teraz trochę dłużej.
Oto człowiek, który przeszedł ścieżkę światła. Spacerek był przyjemny?
Naprawdę zaczynasz mnie wkurzać, Crowley!
Puść mnie, draniu!
Zamknij się, bo zrobię ci w twarzy kolejną dziurkę! Carnby, zaraz staniesz przed najważniejszym egzaminem w życiu. Mogę ci pomóc. Nie będzie klejnotu, nie będzie rozterki. Nie będziesz winien tego, co się wydarzy. Jeśli odmówisz, oboje umrzecie tu i teraz. Carnby, proszę cię po raz ostatni, daj mi kamień!
Po prostu zastrzel go! Nie martw się o mnie!
To słodkie, dalej. Chyba nie chcesz powiedzieć, że straciłeś apetyt na zabijanie.
No. Nie wiem, czy mogę już strzelić, czy nie.
Kończy ci się czas!
O, bomba. A mogłem w niego strzelić już po prostu wcześniej, ale widocznie tak była skryptowana ta scena.
Mam dość tych bzdur. Magiczne klejnoty, potwory, przepowiednie. Nic nie znaczą, gdy się leży z kulką w głowie, co, Crowley?
Wolność jest najważniejszym ze wszystkich praw natury. Wolność zabicia lub puszczenia zdrowym. Wybór jest wolny, lecz człowiek staje się niewolnikiem jego konsekwencji.
Może, ale ten gość był prawdziwym sukinsynem.
Głębokie.
Chodźcie za mną.
No pewnie. Pójdziemy za gościem, który po prostu ma zszyte oczy. Prowadź, stary. <sighs> Co? A, ty, tu byliśmy już w tym miejscu, ale naprawdę, kurczę, nie było wtedy tego wiertła chyba. Fajna sprawa. Okej. Tak, i tylko on mógł zrobić coś takiego. On, on jest kluczem, tak, tak. Tylko on mógł rozłożyć ręce. Bomba. Naprawdę super. Fabuła jest tak spójna. Okej, okay, zajebiście obraca się całe pomieszczenie. Drzwi. Bomba, bomba. Lecimy dalej. Ciekawe, co tam będzie.
Marnujesz cenny czas.
O cholera. Jała. No i to już wygląda naprawdę całkiem nieźle.
Jest rozmach, naprawdę. Lubię takie wielkie, otwarte przestrzenie z jakimiś dziwnymi rzeczami. Przeważnie japońskie R P G miały coś takiego, albo w ogóle japońskie gry.
Z pomocą mędrców zbudowałem tę świątynię, zainspirowany klejnotem. Postrzegaliśmy go jako dar dla całej ludzkości, lecz kamień zdradził każdego z nas.
Tudzież gry M M O też miały taki rozmach, naprawdę, jak tam jakieś lokacje, wielkie instancje się pojawiały czy coś.
Oto przejście łączące nasz świat z kolejnym.
Mhm, nasz świat z kolejnym.
Oto drzwi Lucyfera do naszego świata.
Pewnie. Drzwi Lucyfera, co kurwa? <laughs> No nie, no przeginają trochę, naprawdę. To jest taki bełkot i stek bzdur, że szkoda gadać. Dobra, otworzymy drzwi Lu- Lucyfera, ja pierdolę, okej.
Twój klejnot, nosiciel.
Mhm. Klejnot nosiciela, żeby otworzyć drzwi Lucyfera. Ja, ja nawet tego nie komentuję. Dobra, bierzemy klejnot. Dzięki za zobaczenie materiału. Jeśli Ci się spodobał, to zostaw komcie i like, a jeśli masz czas, sprawdź również poniższe strony i zostaw wpis na moim fanpage'u. Dzięki.